Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie, witam was w kolejnym materiale z Minecrafta na 100%. Oczywiście dziękuję za oglądanie, dziękuję za wspieranie, mam nadzieję, że seryjka dalej wam się podoba. Pamiętajcie o playliście w prawym górnym rogu. Zachęcam do wspierania od piątaka miesięcznie, no i zapraszam też na Discorda. Chciałem powiadomić, że dzisiaj będzie live'ik od godziny 18 do godziny 21, gdzie będziemy sobie robili kolejne jakieś tam rzeczy, jeżeli chodzi o właśnie Minecrafta na 100%. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, tak już przeczytałem w końcu poprawnie, jak powinno się zrobić ten achievement. Jak coś, to pamiętajcie zawsze, że nagrywam z zapasem, także to, że wy napiszecie jakiś komentarz, to nie znaczy, że ja go <laughs> zdążę przeczytać najzwyczajniej w świecie. No ale okej. Nie w tę stronę, w tę stronę będę potrzebował się bardziej udać. A dokładnie to w ogóle będę potrzebował jakoś tak tutaj było dużo. I już przeczytałem sobie w internetach, co to są te hogliny. Hogliny to są te takie duże świnioki. I to tego dużego świnioka muszę przeprowadzić. O, jest jeden. Teraz tylko, żeby zrobić jakieś takie przejście, co by on był zainteresowany. Może tutaj. Się zastanawiam, czy damy radę. Powinniśmy dać radę, nie? Powinno się udać. Zrobimy jakiś taki większy trochę portal. O kurwa. Tu mi nie wyszło. O. Dobra. Jest całkiem spory ten portal. Mamy również zapalarę. I teraz przydałoby się zrobić tutaj jakieś dojście, nie? Żeby on mi tutaj podszedł. Chamie! Hono na barierę. Hono, hono. Ej, świnio! Ty świnio, ty chodź tu. O kurwa, idzie. Idzie wściekły Maciek. No kurwa, e! No idziesz tu kurwa, czy nie idziesz, ty? Kurwa, jaka świnia z niego, no.
Chodź, kurwa. No i co się boisz, kurwa? Co się boisz? No czemu on się boi, ty? O co ci chodzi, ej ziom? A ty się, kurwa, nie udzielaj. Ty też. No i nie chce przejść. Co za menda? Chodź tu, kurwa, duży. I czemu on się tak poddaje, ty? Zaraz cię, kurwa, na smycz wezmę. Chodź tu, kurwa. Ty chamie pierdolony, ty chodź. No i co ty, kurwa? A, bo najpierw trzeba wygenerować. Dobra, zapomniałem. No i co mu, kurwa, nie będzie pasowało, przepraszam bardzo? No, ty kurwo, chodź tu, mówię. Pierdolony ty. Czemu on nie chce przejść? Nie rozumiem tego. Kurwa, nie rozumiem tego zadania. Wypierdalaj. No nie tak to powinno działać, ty. On powinien normalnie chcieć tu przejść. On ma miejsce, wszystko ma. Kurwa, znowu czuję, że jest ten sam problem. Że nie wiedzieć, kurwa, czemu te moby mają straszne problemy z przejściem na Overworlda. Aż sobie zapauzuję, zobaczę, co jest tego przyczyną. Dobra. I to tak. <laughs> Chyba mam już informację z internetów, jak to zrobić. Mam nadzieję, że to zadziała. Poszli, kurwa, wy. Pety pierdolone. O, kolejny, kurwa. Odważny zajebaniec. Poszedł, kurwa, jeden z drugim. Nie denerwować mnie. Ogólnie, jeżeli chodzi o zrobienie tego, to będę musiał wrócić. Trochę lipa, że ubiłem tego jednego.
Chyba że znajdę drugiego. Dobra, jest drugi na szczęście. I muszę zrobić tak, żeby przygotować sobie bloki do kopania. Tak. Muszę rozwalić portal i stworzyć nowy, ale zaczekać jeszcze z tym. Tutaj sobie dam, o. W sensie, żeby go nie budować na nowo. I teraz tak robimy. Idziemy, kurwa, po świnioka. On taki, kurwa, wstydliwy jebany. Chodź tu. No patrz, kurwa, zerwał się jebany. Poszł wąty, kurwa. Chodź, kurwa. Pierdzielony. Pierdzielony. Pono. O. O. I teraz on się przenosi do tego, przeniósł się do drugiego świata. Teraz musimy poczekać, aż on się zamieni właśnie w Zoglina. A powinno mu to zająć tam 15 sekund, dokładnie, tak jest. I teraz jak go pokonam, to achievement powinien mi się zaliczyć. Monsters Hunted! I mamy zrobiony kolejny achievement. Tylko faktycznie tutaj widzę, a może to też była taka zasada, zobaczcie, przy tym, przy gaście, że trzeba było rozwalić ten portal i potem no odpalić go w sumie w tym momencie, w którym gast by wleciał, nie? Też można by było taki twardy reset zrobić, bo może wtedy ten portal działa faktycznie. I on nie spędził tam zbyt dużo czasu i go przeniosło, no. Może być, że taka sytuacja miała miejsce. Ale okej. Słuchajcie, kolejny zrobiony achievemencik w Adventure. Zostało nam z Adventure w sumie 7? Dobrze liczę? 7. Tu zostało 7 i tu też chyba 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I z tym aksolotem to też widziałem, że dobrze kombinowałem, tylko że ja muszę zadać ostateczny hit, że tak powiem. Także trzeba szukać tych utopców. W którą stronę do domciu? Tutaj.
Także F3 plus B będziemy szukali sobie zaraz właśnie tych. W sumie mogłem portalem wrócić, ale chuj w to. Trochę będę leciał. <laughs> No, czyli Axolot musi zadać hita i ja muszę zadać ostatecznego hita. Prawdopodobnie, a nie Axolot. I on tam potem, że wyczuje, o kurwa, ale z nas dobrany duet, no to on wtedy będzie... Regeneracja mu się włączy. Akurat fajnie, bo nocka się ten robi. A w nocy pojawia się ich zdecydowanie więcej, nie? Łódeczkę mam ze sobą? Mam ze sobą łódeczkę. No to zaraz będzie szukanko. Gdzie to dokładnie się pojawią dziady? Trzeba szukać podłużnych hitboxów, które będą gdzieś na dnie. Podłużnych pionowych oczywiście. O, tak jak tam. I mam nadzieję, że się uda. I on regenerację daje? On sam se włączył regenerację, bo to chodzi o to, żeby właśnie on tutaj mi też dał regenkę. Na tym polega ten achievement, ale spokojnie, zrobimy to. Już w ogóle widzowie coraz bliżej, nie? <laughs> Cholera, fajna seria, naprawdę mi się podobała ta seria. Ze względu na to, że co chwilę coś się działo. Wiadomo, że przygotowanie sobie tam do tego How did we get there, czy tam here, to będzie masa przygotowań. No ale wierzę, że uda mi się też zrobić ten achievement. Najtrudniejszy achievement w Minecrafcie, który wymaga bardzo, bardzo dużej ilości przygotowań. Ale wydaje mi się, że też do zrobienia.
Najgorzej będzie przetransportować w sumie tego Shulkera. No i tego Wardena, żeby znaleźć, nie? To też będzie od... No, to też będzie. Bo nigdy nie walczyłem z tym mobem, także <laughs> to też będzie ciekawe doświadczenie. Taka pierwsza walka. Pewnie mi najebie jak dziki. No pewnie tak będzie. Walczę z moim ziomem. <laughs> No i nie dało, kurwa. Aksolocik, why you do this, man? Chodź tu, kurwa. Dziadu, kurwa, wstrętny, chodź tu. No patrz, jak się kręci jebany. I szukamy kolejnych. No nie powinno być większych problemów, żeby znaleźć. Tylko właśnie, żeby ten achievement, tak jak patrzyłem, no to na takiej zasadzie działa, nie? Że... A może zrobię tak, że ja pierdolnę pierwszego hita, Axolot drugiego i potem ja trzeciego. I może wtedy załapię ten achievement. Zobaczmy w ten sposób. Bo Axolot no dużo mu nie zabiera. Umówmy się. Tyś. I tyś, kurwa, the healing power of the skurwysyńska friendship. Ta jest, kurwa, chodź tu. <laughs> Ależ dzisiaj, widzowie, lecą kolejne adwancaramenty. O, teraz będzie kotów trzeba, kurwa, ogarnąć. No i na łódkę. Z kozą. A weź kozę ogarnij. Dobra, trzeba pofarmić trochę tego. Trochę mączki kostnej. Nie, nie, przepraszam, co jak pierdolę, gunpowdera. <laughs> Przepraszam, gadam czasem głupoty. Creeperków trzeba poszukać. Where creepery?
Tyś. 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 Jak powiedziałem o tej mączce kostnej, zobacz i teraz kurwa nagle o. O, ale jest sobie creeperek numer 1. Siema, dzięki. Siema, dzięki. Sobie od razu tutaj przygotuję, żebym widział, ile mam. Bo tam później, żeby znaleźć sobie ten, jak to się nazywa? Później, żeby znaleźć sobie trzcinę, to jest żaden problem. Najgorzej tylko tą mączkę, ten pega powder. Co ja z tą mączką? No. I na luzaku cyk, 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 pyk, kurwa, co ty tak kręcioła napierdalasz, gościu? A to też wiadomo, że dużo nie trzeba, bo to i tak mnóstwo leci, prawda? Bo to wystarczy jedna ta. Jeden gunpowder, jedna kartka papieru i masz już trzy fajerwerki. No to to jest chwila, jak nabijesz. Full. Tyś, tyś, tyś. 15, super. Ale bardzo dobrze mi idzie to farmienie. Tam ludzie mówili, zrób sobie farmę ale w ogóle to mi się podobało, że ludzie mówią, zrób sobie farmę tridentów, zrób sobie kurwa farmę gunpowdera, ale to właśnie nie o to chodzi, żeby w tej serii były farmy, bo na farmach to każdy głupi może sobie zrobić różne rzeczy. A tu chodzi o to, żeby wiecie, tak jak pan Notch przykazał przechodzić tego Minecrafta, na spokojno. Na chillku. O, ten zobacz jakie spodnie ubrał zajebane. I buty. O, ale tu kurwa zombiaków, typa jaki wysyp. Ale siła. Ale siła. Ty, ale naprawdę z 10 zombiaków kurwa teraz ubiłem. Tak we chwilę. Ale na live'ie będę mógł też nafarmić troszeczkę tego gunpowdera. W zależności od tego, ile mi tam potrzebne będzie, bo... I zacząłbym już przygotowywać się do tego achievementa związanego ze wszystkimi rodzajami jedzenia. I powiedzmy, że Chorus Fruta zostawię sobie na koniec. Jeżeli tamte 40, co będę miał przygotowane, to będzie wystarczająco, no to tak bym to sobie właśnie widział.
Kurwa, już mam półtora staka prawie. Ale następny live'ik będzie mocno podróżniczy. Odnoszę takie wrażenie, bo będzie jednak i latanie, i szukanie tych biomów i wszystko. To może być tak, że to będzie bardzo potrzebne. Tamten mi zniknął, to... O, tutaj się pojawiły za to 3, zajebiście. Kurde, i powiem wam też tak szczerze, że myślałem, że właśnie biorąc pod uwagę to, że będę na kuracji medycznymi brokułami, to że będę jakoś tak mniej trzeźwo myślący na przykład na filmach i na live'ach, a się okazuje, że jest naprawdę bardzo dobrze. Co jest spoko informacją, bo to oznacza, że mogę bezpieczniej, elegancko sobie robić moje hobby, nie? Jakby nie patrzeć, to zostawcie mi kurwa te creepery. A teraz nie mam tego kurwa, co mi drugie żyćko da, bo użyłem. I co kurwa strzelasz, chamie jebany ty? Ty, ale ja staka wyfarmiłem, a te creeperki jeszcze mi nie znikną. No dobra, to może nie trzeba będzie farmić na live'ie. <laughs> Jak tutaj stack wyfarmiłem, ale ten looting 3, kurwa, jak dobrze, że siadł, nie? Dopiero teraz sobie zdaję sprawę, jak to jest przydatny enchant, nie? No bo wcześniej to gdzie to miałem sprawdzić? A teraz się okazuje, że jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przydatny. No i 65, słuchajcie. 65 gunpowderów. Bardzo dobry wynik, jak na jedną nockę farmienia. A właśnie tutaj są jeszcze creeperki. A przynajmniej ten jeden jest. 68. No bo to po 3 leciało maksymalnie. Dobra. I fajnie, że też ponaprawiane wszystko, nie? Ty, ale tak blisko byłem od swojego tego. No proszę. To nawet nie wiedziałem. No i tak powolutku, widzowie, będzie się kończyła nam ta seryjka. <laughs> Swoją drogą.
Bo jak widzicie, bardzo dużo już zrobiłem, mało zostało do zrobienia. Wiadomo, duża część to będzie przygotowanie na live'ach. Także pewnie tutaj może być tak, że będzie więcej live'ów się pojawiało z samego Minecrafta. Bo jednak przygotowania do ostatnich rzeczy będą... No, mogą być dosyć problematyczne, nie? I trzeba będzie poświęcić na to bardzo dużo czasu. Ale kurde, jestem tak zadowolony. Naprawdę wy sobie nie zdajecie sprawy, jak ja jestem bardzo zadowolony z tego faktu, że tak dobrze mi poszło ogólnie no ten Minecraft, nie? <laughs> Że to tak dobrze poszło. No i zobaczcie, mam 3 kurwa staki. Elegancko. Tu jeszcze papiren było, to jeszcze wezmę se ten papiren, bo czemu nie? Jeszcze więcej dorobimy, cyk. 3,5 staka do latania. Poodkładajmy sobie rzeczy. Tutaj, to jest, z tym tridentem będzie najwięcej problemów, tak mi się wydaje. To czuję, że na tym będę siedział dosyć długo. No ale mam też nadzieję, że niezbyt długo. Że jednak uda się trochę szybciej niż wolniej. <laughs> Lightning rody tutaj są, ok. To mogę do zbrojki dać. I w sumie to też mogę już dać, bo to mi nie będzie potrzebne, flint and steel. Nożyce nie wiem, czy do czegoś mi się przydadzą, ale na wszelki wypadek sobie... A dobra, to sobie mogę odłożyć w sumie. Tutaj na pewno cyk. Aksolocik nie będzie potrzebny. Mamy mnóstwo, po prostu mnóstwo tych fajerwerków. Patrzę na żarcie, ale na żarcie na razie nic tutaj nie ma takiego. To mogę zacząć tak sobie wpierdalać. Bierzemy tutaj pierwszy pasek do szamy, niech będzie ogarnięty, żeby podjeść wszystkie te. No i oczywiście Chorus Fruit będzie tutaj na samym końcu. Mam nadzieję, że mi zaliczy. Zobaczymy. No i jestem gościem przygotowanym na streama, słuchajcie. <laughs> Pięknie. F3 plus B to mogę sobie schidenować. I okej, co na pewno na tym? To będę musiał sobie przygotować też. A, lisów będę szukał. Będę szukał lisów na pewno. To trzeba będzie 2 lisy przygotować ze sobą. Skompletować, żeby je też tutaj wypeklować. No to będzie trochę zabawy. Trochę zabawy będzie. No ale spoko, nie? <laughs> Co mi zostało więcej do zrobienia? No tylko pofarmić, żeby jeszcze na odcinkach jakoś to wyglądało. Chociaż tak patrzę właśnie, jeżeli chodzi o odcinkowe, no to mogę zbalansowaną dietę zrobić i mogę to zrobić na następne 2 odcinki, nie? Że przygotować sobie jakieś miejsce, w którym to robię i tyle, no. No i w chuj kotów, żeby tutaj jednak też Tame all cat variants, no to to będzie z tymi kotami, kurwa. Będzie zabawy w chuj.
No, także tyle. Takie są plany. Mordy, mordeczki, mordunie, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. To było na tyle. Widzimy się za niedługo w kolejnym materiale z tej serii. No i oczywiście dzisiaj na live. Kaca was. Następnego trzymajcie się. Indio.